Cześć, z tej strony Kamilos446 i witam was w kolejnym odcinku i chyba już ostatnim Zagrajmy w Sąsiedzi z piekła rodem 2, czyli na wakacjach. Tak, znowu dzisiaj pochodzimy sobie Woodym, ponaprzykrzamy sobie życie naszym sąsiadom Rottweilerom, jak i sąsiadowi, jak i jego mamuśce. Dobrze, rozpoczynamy grę. Tutaj nam został już tylko ostatni poziom, czyli bez paniki. Być zakochany sąsiad. No rzeczywiście chyba zakochany jest. Wycieczka ma się ku końcowi, statek obrał już kurs na port macierzysty. Na pokładzie panuje spokój. Sąsiad włóczy się po okręcie, manipulując przy wszystkim, co nie zostało przytwierdzone do podłoża. Na swoją zgubę. No. Minimum 4 zdobycie, minimum 4 monety i max 6 monet do zdobycia. Dobra. Cieszę się, że przynajmniej wyszedłem ze szpitala. W środę dokładniej wyszedłem, czyli to był... Który to był? To był 10 lipiec. Niestety pokrzywki właśnie dostałem. Tak niespodziewanie, lekarze nie wiedzieli właśnie na co to było i to jednak się okazało, że to po prostu było takie... Tak jak jakąś bakterią to zostało wywołane, dokładnie wam nie powiem jaką. Ale już wszystko w porządku jest. To dobrze. Ale wam powiem akurat tak, że świetnie się teraz już czuję. Więc nagrywamy dalej. No właśnie, przy tym doszku dla papugi to właśnie zauważyłem się, że jak tutaj była papuga, to ona miała chyba klucz. Tutaj kapitana widzimy, że mamy. No. To dobrze. Co tutaj mamy? Torebka dla mamusi. Ej, mam torebka mamuśki. Proszki na sen. Bardzo mocne. No to lepiej uważać. Raca, świet. Wycieraczka. O, jaka szkoda. <laughs> To chyba jakiś szyfr zapisany na skrawku papieru. Dobra, schodzimy na dół. Nie, kurde, ja nie zdążę, nie zdążę pewnie, co? Nie zdążę, co nie? A może... Sąsiad wyraźnie coś chce, po prostu coś od tego towaru. Bez skojarzeń, proszę. No, bagażu znaczy się. Zobaczymy, co takiego będzie chciał. To jakiś szyfr mamy. To chyba jakiś szyfr zapisany na skrawku papieru. Co to jest? Tutaj nie mamy jak nie mamy tutaj jak wejść. Nie mamy w ogóle dojścia. Kwiaty. Fajnie.
<laughs> O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Uuuu! Takie coś się występuje w życiu. <laughs> No widzisz, jak to jest, sąsiedzie drogi mój. Dobra. Co ty chcesz od tego bagażu? Nie mam pojęcia, ale bardzo łatwo ci go dam. A jak to do tych drzwi się dostać? Na mostek. O, fajnie. On chyba próbuje się chyba obudzić. O, dwie ryby. O nie, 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 nie. Sąsiedzie drogi, szybko idź! Idź szybko! Szybko, go! Go, kurde! Ruchy! Dobra. Ryby. Nie, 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 ja już tam nie pójdę. Nie! <laughs> O, jest! <laughs> To jednak się przydaje. Bardzo. Ryba. Śliska. Martwa ryba. Myślałem, że pisze śliczna, ale dobra, nie, jednak jest. Coś z tym bukietem jest nie tak. Bukiet pachnie teraz bardziej oryginalnie. Ciekawe, czy nowy zapach też spodoba się Oldze. Na pewno nie. Ach, a ty znowu będziesz się rakietnicą bawił? To chyba wiatrówka chyba jest. Nie wiem. Ja się tam na broniach nie znam za bardzo. O, on pierwsze co od razu idzie na prysznic, dobra. To już nie mógł już tutaj zejść? Aha, no tak, bo tutaj w końcu jest, no. Sąsiad nie powinien już mieć problemu z dojściem do pudła. No, ale to pudło przecież spadło tam do tej ładowni. Powiem wam tak. Trochę coś się trochę dziwię, że ta seria już się kończy. Ja bym chciał zagrać jeszcze. I chyba zagram, wiecie? Ale to nie teraz oczywiście, tylko przy najbliższej okazji. A dokładniej kiedy... Bo zamierzam nagrać też kolejnych sąsiadów z piekła rodem. To chyba jest trzecia część. O. A, możemy już zakończyć, ale nie ma po co.
I wam powiem akurat właśnie, że nie wiem, jak ona się nazywa, ale jest się chłopak. I też się robi pułapki, zostawia znaczy się, ale akurat na sąsiadkę. I podobno tam łatwiej przegrać chyba. O. Sąsiad będzie chciał pewnie podglądać. No właśnie, koniec z podglądaniem. <laughs> To jakiś ręcznik mamy. Nie wiem, czy zdążę, postaram się. Tutaj wytrzemy. Szybko, go, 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 go. Dobra. Czysta szyba. Teraz... O! Te same dźwięki tej papugi, akurat jak z tej papugi tej... Jak papugi z tej, nie z piekła rodem. O, klucz. Dobra, chodźmy tam. Jaki? Chodź tu, szybko. Proszki na... Nie. No tak. Kapitan nie może pić. Pijesz szybciej to. Nie! Kurde. Szybko, go, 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 z kołem, z kołem, z kołem, z kołem. Dobra, najwyżej mnie dorwie. Gdzie on jest? Tu jest. Co ja zdążę. Szybko, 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 schowaj się w leżaku. Dobra. Udało się. To jest niemożliwe, że on go nie widzi. Zaraz popatrzmy sobie. O! <laughs> No tak, i tak to jest. Upadek! O, i ostatnia mini cutscenka. O! Ech, to było piękne przeżycie. No i tak się niestety dzieje, sąsiedzie drogi. He? Co on się przyczepił tam, czy oni go specjalnie wzięli? Mogli go utopić przecież. Ej! <laughs> Koniec. No cóż, to jest koniec naszego Zagrajmy w... No tutaj właśnie takie intro małe. Nie intro, znaczy się napisy oczywiście końcowe. Mogli akurat też dać właśnie przy Słodkiej Zemście jakieś zakończenie, bo tak to akurat nie było. No ale dobra, trudno. Od razu wam zapowiadam, że zamierzam nagrać kolejną część Sąsiadów z piekła rodem. Nie wiem właśnie, jak ona się nazywa, ale jak wam właśnie wspomniałem, że chodzimy my, te właśnie takim chłopakiem jakimś, na pewno nie Woodym. I też zastanawiamy też właśnie pułapki, tyle że akurat naszej sąsiadce. Nie wiem dokładnie, jak ona się nazywa. Grałem to akurat właśnie u kuzynki. I nawet ciekawe nadgierka, ale tam akurat powiedzmy trochę łatwiej wpaść. Czyli, że no, że ona może nas łatwiej wykryć niż u sąsiada z piekła rodem. Więc dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Cieszę się, że akurat oglądaliście ze mną tą, znaczy no, oglądaliście, w zasadzie uczestniczyliście dalej w tej mojej tej serii właśnie. Zagrajmy w Sąsiedzi z piekła rodem. Słodka Zemsta i Na wakacjach. Te dwie serie już są zakończone, pierwsze. I do zobaczenia do następnego jakiegoś Zagrajmy W. To jest nowsze chyba Zagrajmy W to chyba będzie i tak chyba mi się wydaje Imperium Polskie od Krzyżaków do Potopu. To jest taka gra strategiczna, taka wojenna, historyczna, która mi się nawet, no, ona mi się nawet podoba. Powiem wam szczerze, nawet mi się podoba bardziej niż EU, czyli Europe Universalis, czy jakoś tak ta nazwa brzmiała. Ale bez obaw, na pewno wrócimy do Sąsiadów z piekła rodem, do trójki na pewno, nie dwójki, bo dwójkę już skończyliśmy, i jedynkę. No i to cóż, no i dziękuję wam za oglądanie. No i to chyba byłoby na tyle. No to cześć i do zobaczenia. I miłych wakacji życzę oczywiście.